Ok, nie będę robił już filmiku, jak zrobić te oczy. No, w zasadzie to zrobiłem białe oczy, obwódkę, lekką obwódkę, no i tam z lekkim żarem i rozmyciem trochę kombinowałem. Szybkie wykonanie zasadniczo. I tutaj jeszcze jest możliwość dodania pędzla do takiego, ja wiem, China efektu, to jest bez tego. Jak tutaj w pędzlu, akurat w Photoshopie, jak masz plik EDCL, to po prostu daję ci za darmo. W pędzlu tutaj taki efekt China, jak widać, bardzo fajnie wyszedł, ale wydaje mi się, że jeszcze fajnie wyjdzie tutaj efekt okręgu. Dobierzemy kolor. Tak, całkiem ciekawy efekt. Ten pędzel tutaj można zmniejszać, powiększać. Jeszcze zrobimy tutaj odrobinę mniejszy cyk, niż jak jest tutaj. Nie na 400, to musi być co najmniej na 800. No i tutaj możemy zrobić na przykład kolor błękitny i cyk. No tutaj też jest jakiś to ciekawy efekt. Tych okręgów mamy bardzo dużo, tutaj wziąłem przykładowy. Jeszcze może jeden, na przykład taki, który zrobimy na 1500, na 1500 i będzie koloru żółtego. No i to też jest bardzo ciekawy efekt. Przy takich oczach, no bo wygląda to tym razem bardziej na efekt science fiction hypnotic. 2 minuty na pędzlu po wykonaniu tych oczów i zrobieniu na krzywych tego zdjęcia.